Dziennie wykonywanych jest około trzysta czterdzieści tysięcy szczepień w punktach na terenie całego kraju. Dwoma dawkami zaszczepiło się już ponad trzynaście milionów Polaków. Nadal jednak w świadomości społecznej funkcjonuje wiele obaw dotyczących ewentualnych działań niepożądanych. Dlatego odwiedziliśmy z kamerą jedną z lokalnych przychodni zlokalizowaną w Granicy w gminie Michałowice, przodującej pod względem ilości szczepień w powiecie. Jakie są najczęściej zgłaszane dolegliwości i czego się obawiają pacjenci?
Zdarzało się, że zgłaszali y, głównie stan podgorączkowy, gorączkę, y, ból okolicy mięśnia naramiennego w miejscu, gdzie było szczepienie y, tej ręki, ograniczoną ruchomość y, ręki. Y, natomiast też mamy informację zwrotną od pacjentów w dużej mierze, że wszystko było w porządku, y, nic się nie działo. Y, szczególnie pacjenci obawiają się drugiej dawki szczepienia ze względu na taką ogólną informację, o informację, że po prostu po drugiej dawce pacjenci gorzej się czują, a to nie zawsze tak jest. Jeżeli chodzi o przeciwwskazania, to takim jedynym tak naprawdę głównym to jest uczulenie na któryś ze składników szczepionki, tak? To jest takie najważniejsze przeciwwskazanie i też w przypadku ciąży zalecana jest szczepionka Moderny bądź Pfizera ze względu na to, że po prostu te przeciwciała lepiej przenikają do łożyska. I jeszcze zalecane jest odroczenie szczepienia, jeżeli w tym samym dniu są objawy ostrej infekcji górnych dróg oddechowych, po prostu złe samopoczucie, stan podgorączkowy.
Od początku uruchomienia mieliśmy wiele etapów i zmian w Narodowym Systemie Szczepień. Najnowsze zasady obowiązują od lipca.
Zaczęliśmy od szczepień seniorów, aktualnie szczepimy od niedawna już dwunastolatków. Zmiany były też w odległości między szczepieniami. Teraz one są skrócone do minimum. I aktualnie od dzisiaj tak naprawdę od pierwszego lipca pacjenci mogą wybierać sobie dowolnie punkt szczepień zarówno na pierwszą dawkę, jak i na drugą. Tak więc jest możliwość mieszania punktu szczepień, co jest niezwykłą wygodą dla każdego pacjenta.
W przestrzeni internetowej pojawiły się informacje o tym, że szczepionka firmy Pfizer będzie wydawana od lipca tylko na drugą dawkę, więc co za tym idzie, osoby przystępujące do szczepień nie mogłyby z niej skorzystać.
Przychodnia dementuje te informacje.
Jest możliwość zamawiania szczepionek zarówno na pierwszą, jak i na drugą dawkę. My mamy też takie doświadczenia dobre z Agencją Rezerw Strategicznych, że jest możliwość zarówno domawiania, jeżeli zabraknie, jak i, jak i zgłoszenia za dużych ilości, tak żeby anulować daną dostawę. Także tutaj z naszej strony nie widzimy żadnych ograniczeń.
Przychodnia w Granicy zaszczepiła już ponad trzynaście tysięcy osób. Gmina Michałowice jest na ósmym miejscu w rankingu gmin z wynikiem blisko pięćdziesiąt procent w pełni zaszczepionych mieszkańców. Tuż za Michałowicami jest Piastów i Brwinów z wynikami około czterdzieści pięć i czterdzieści trzy procent. Co ciekawe, pierwsze miejsce w całej Polsce zajmuje sąsiednia gmina Podkowa Leśna.